No cześć, witam Was moi drodzy na kolejnym odcinku. Dzisiaj już mamy trzydziestego pierwszego grudnia, ostatni dzień zdrapmasów, ostatni dzień roku. Także bawcie się dobrze, uważajcie na siebie, przyjemnego wieczoru Wam życzę. A póki co zapraszam na odcinek. Przygotowałem dzisiaj zdrapkę na dobry rok. Jak już kończymy ten stary, to może w końcu tutaj wpadnie jakaś wielka wygrana. Dwie zdrapki Maxi Cash, to będzie moja taka prywatna premierka połączona właśnie z miksem. Wczoraj drapaliśmy pakę. Mega pensja, podkowa szczęścia na szczęście i szyderczyk Fast Cash. Także zapraszam. No to zaczynamy. W ogóle wszystkim bardzo dziękuję za obecność na odcinkach. Co do statystyk, to sobie jeszcze w nowym roku policzymy. Pokażę Wam, jak to wszystko wyszło. A wyszło fajnie. Także jeszcze raz wielkie dzięki. Nawet mi się tutaj uśmiech szyderczy. O, moi drodzy, mamy worek. No proszę bardzo, jest dwadzieścia złotych i pod moim ulubionym numerkiem dwadzieścia jeden. Proszę, jakie wejście w odcinek. No super. Dobrze, jedziemy dalej. Podkowa szczęścia. Jak już tak szczęśliwie, no to może i tutaj też. Sprawdźmy. dwadzieścia siedem nie ma. cztery nie ma. dwadzieścia cztery, dwadzieścia osiem, trzydzieści trzy. Tutaj mamy trzydzieści dwa, dwadzieścia trzy i ostatnia liczba dwa. No podkowa się niestety wyłamała, ale i tak jest ok. Dobra, drapiemy sobie dalej. Mega pensja. No te zdrapki naprawdę w ostatnim czasie zaskakują. Znowu udało mi się kupić czarny kolor. Także zobaczymy. trzydzieści dziewięć nie ma, trzydzieści pięć nie ma. Tak pięknie pomiędzy. O, proszę bardzo. <laughs> czterdzieści cztery, druga linia. dwadzieścia sześć, czternaście i sześć. dwadzieścia cztery, trzydzieści dwa i jeden. Ostatnia czwarta. Czwarty rządek. Nie mamy piątki, nie mamy szesnastki. I czterdzieści dziewięć też nie mamy. No szkoda, passa przerwana, więc jest pusto. Dobra, to robimy sobie Maxi Cash Party. Mam dwie sztuki. No i jeszcze ten na dobry rok zostaje. Dzisiaj taki szybki odcinek, wiadomo jak to dzisiaj. Nie wszyscy mają czas. Także sam też się śpieszę z tym drapaniem. I co my tutaj mamy? trzydzieści cztery nie ma. dwadzieścia trzy, dwadzieścia siedem, trzydzieści trzy i dziewięć.
sześć, trzydzieści jeden, dwadzieścia sześć, dwa, trzydzieści pięć też tak pomiędzy. No widzieliście, jak ciężko jest wyciągnąć wygrane z paczki, nie? Więc nic dziwnego, że te wyniki czasami tak wyglądają. trzy, trzydzieści dziewięć, trzydzieści, trzynaście i dwadzieścia osiem. Także niestety ja już jestem przyzwyczajony do pustaków w tej zdrapce, także nic straconego. Dobra, zróbmy sobie drugą za koleją i zakończymy na dobry rok. Dobra, co mamy? czterdzieści dwa nie ma. piętnaście, dwadzieścia pięć i jeden też nie mamy. dwadzieścia trzy, pięć. No, chyba moja premierka będzie nieudana. Chyba że jeszcze coś padnie. dziewiętnaście, trzydzieści dwa, jedenaście nie ma i czwarta linia. No i tak też się właśnie stało. Mogli dać dwadzieścia siedem, nie? No, za dużo bym musiał wygrać. <laughs> Dobra, także niestety kończymy z odcinek z zdrapką na dobry rok. Patrzcie, tak się fajnie zaczęło, a później jest jak zwykle. O, szkoda. No dobra, może jeszcze tutaj będzie jakiś wielki boom. dwadzieścia, pięćdziesiąt, dziesięć, dziesięć tysięcy. Tutaj też niestety nic. I co tu mamy dalej? dwadzieścia, dziesięć, pięćset, dwieście, dwieście dziesięć. Tak, no, także zostają nam bonusy. W premii mamy kokardę i iglo. Dobra, moi drodzy, także to jest wszystko. No i dzisiaj tylko Fast Cash okazał się szczęśliwy. Przyniósł worek, który dał tutaj dwadzieścia złotych, także tyle też się udało odzyskać. Dobrze, ja Wam bardzo dziękuję jeszcze raz. Bawcie się dobrze, ale i odpowiedzialnie. Do zobaczenia w nowym roku na kolejnych odcinkach. Cześć!